Wprost z Sejmu. Zapraszają Aleksandra Cieślik i Tomasz Stankiewicz.
Jakim premierem jest Donald Tusk?
Jakim jest, każdy widzi.
Doświadczonym. Na pewno takim, który stara się jednoczyć koalicję.
Chyba jest nawet gorszym premierem, niż się spodziewaliśmy na początku tej kadencji.
To jest twardy facet, który wie, o co mu chodzi.
A przede wszystkim dla mnie to pierwsza rzecz to jest taka, że jest niesłowny, oszukuje, oszukiwał przy wyborach, e, zmienia zdanie ciągle, naprawdę nie można mu zaufać.
Jakim premierem jest Donald Tusk?
Nieprzewidywalnym.
Dlaczego?
E, dlatego, że ma czasami takie zaskakujące różne decyzje, ale niech mnie pani nie pyta jakie, bo nie przytoczę przykładu, ale czasami mnie zaskakuje.
Donald Tusk jest najlepszym premierem na ten trudny moment geopolitycznie, wewnątrzpolitycznie, na skalę wyzwań, z, którym, z którymi musi się mierzyć i również na inny sposób funkcjonowania rządu w Polsce, bo przypomnę, rząd w Polsce jest koalicyjny, składa się z czterech różnych podmiotów i jest to na pewno duże wyzwanie.
Czyli jakim?
No, pan Donald Tusk dokonał samooceny w trzyminutowym expose po występie po wyborach prezydenckich i ja już lepiej tego zrobić nie mogę.
A jakby pan mógł podać jakieś konkretne działania właśnie, które świadczą o tej cesze?
No, po pierwsze, że jest bardzo skuteczny i doświadczony na arenie międzynarodowej w Brukseli. Po drugie, no, jednak jego aktywność w trudnej politycznie koalicji jest bardzo duża i to, że dzisiaj mamy tak dobrze ułożony rząd pod kątem koalicyjnym, który wymaga większej aktywności też wszystkich nas, to jest jego autorska robota, więc no, to są konkretne przykłady. Myślę, że lider z drugiej strony Prawa i Sprawiedliwości nie byłby zdolny do takiej ułożenia takiej współpracy i w ogóle do jakiejkolwiek współpracy. Więc no tutaj Donald Tusk to jest w stosunku do tego, kogo ma jako głównego adwersarza niebo a ziemia.
Nie tylko nie realizuje projektów ważnych i potrzebnych dla Polski, ale nie realizuje nawet projektów, których sam obiecywał wyborcom, które niósł na sztandarach, tak, na swojej bardzo długiej liście obietnic wyborczych. Polacy nic z tego nie zobaczyli.
I w jakich działaniach to się przejawia?
To się przejawia w sposobie jego komunikacji, w sposobie rozbrajania populistycznych polityków, na przykładzie granicy. Wie pan, dzisiaj największym zagrożeniem właściwie dla rozwoju Polski, dla, dla naszej tej ścieżki ku nowoczesności jest prawicowy populizm. Ten prawicowy populizm, który zgania ludzi na granicę, i Tusk jest jedynym politykiem, który potrafi wziąć część prawicowej, tej populistycznej agendy, opowiedzieć o tych problemach własnymi słowami, zaproponować normalne rozwiązania i dzięki temu właściwie wyzwolić nas spod jarzma populizmu prawicowego i za to go cenię.
Ja uznaję, że słowo, a już słowo premiera naprawdę powinno być coś warte. Jakbyśmy przesłuchali, a ja już w polityce jestem tu w Sejmie od dwudziestu lat, jak Posłucham, co on mówił przez te wszystkie lata, jak był w opozycji, co obiecuje, co deklaruje, wypiera się tych słów. Dla mnie jest absolutnie niewiarygodny i taki człowiek nie powinien być premierem Polski.
A Mateusz Morawiecki nie kłamał, na przykład mówiąc, że przeszliśmy suchą stopą przez pandemię?
Bo przeszliśmy suchą stopą przez pandemię, mając głównie na myśli gospodarkę. Przed pandemią, jeśli chodzi o bezrobocie, byliśmy na końcu Unii Europejskiej, a po pandemii, o dziwo, na czele Unii Europejskiej jesteśmy w bezrobociu. A więc rzeczywiście gospodarka została uratowana i to niewątpliwie jest zasługa premiera Mateusza Morawieckiego, rządu Prawa i Sprawiedliwości. Również te działania, które były działaniami stricte medycznymi, też pozwoliły na no, ograniczenie ofiar tej pandemii, bo jednak te ofiary były. Można dyskutować, czy wszystkie ograniczenia były konieczne w takim wymiarze, jak były, ale na pewno udało się ograniczyć ilość zgonów, a przede wszystkim uratować gospodarkę, czego nie udało się wielu innym krajom europejskim.
No to dobrze, jeżeli nie konkretne decyzje, to czym panią zaskoczył w ostatnim czasie? To może być wypowiedź, nawet nie konkretne decyzje albo zachowanie.
Pozytywnie mnie na przykład zaskoczył, bo ja nie mówię o samych negatywach, pozytywnie tym na przykład jak przygotowujemy się teraz na ewentualną powódź. I muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem, bo chyba pierwszy raz, znaczy poprzednia powódź już taka była, ale nie aż tak dokładnie wszystko się, bo jednak, bo jednak były te podtopienia, zanim zaczęto coś robić, a tym razem jest wszystko przygotowane, są komunikaty, mieszkańcy są nawet informowani o tym, że mają naładować telefony, co już mnie naprawdę bardzo tak pozytywnie zaskoczyło.
Pan premier z racji i doświadczenia, które miał w różnych miejscach, potrafi utrzymać ten ster nad rządem w sposób poprawny.
To jakieś konkretne działania właśnie, które stoją za tym, że tak pani go ocenia?
Wiem, jakim wyzwaniem jest prowadzenie tak różnych podmiotów, które utworzyły rząd. Wiem, jakiej dyplomacji, doświadczenia, przewidywalności jest poddana każda osoba, która by po tę pałeczkę premierostwa wyciągnęła rękę. Nie mamy takich osób w kraju dużo i dlatego uważam, że premier jest tą osobą, która trzyma w ryzach właśnie i koalicjantów, i swoją partię, i tą różnorodność stara się w jednomyślność zamienić.
Uważa pan, że na stanowisku premiera powinien pozostać, czy jak będzie...
Nic nie uważam, powiedziałem, że samooceny dokonał pan premier i niestety nie wyciąga z tego wniosków.
Czyli nie powinien.
Oczywiście, że tak. Powinna nastąpić zmiana premiera, bo misja pana Donalda Tuska w mojej ocenie w dzień wyborów prezydenckich pierwszego czerwca wyczerpała się.
Z tego co pamiętam, ten sam Marek Sawicki, chyba że go porwano, głosował za wotum zaufania dla rządu nikogo innego jak Donalda Tuska, więc pytanie, kiedy mówi, a kiedy myśli coś innego, kiedy działa, kiedy jego działania nie są zgodne ze słowami. Znaczy głosował za wotum zaufania, głosował za premierem Tuskiem, więc to chyba się samo komentuje.
Marek Sawicki powiedział w tej Izbie od trzydziestu pięciu lat już tyle słów, że właściwie nie jestem w stanie się przywiązać do żadnego. Bardzo szanuję tego polityka, ale z trudem mi się od dziesięciu lat komentuje jego wypowiedzi, bo one zawsze są pod prąd, a jednocześnie zapewniają mu atencję, więc z chęcią bym skomentował słowa kogoś, kto ma bezpośredni wpływ na działania P S L u, a, a taką osobą jest na przykład Władysław Kosiniak-Kamysz.
To kto na premiera?
A to jest problem moich szefów i szefów partii koalicyjnej.
Kosiniak-Kamysz?
Prawo do desygnowania zawsze ma największa partia koalicyjna, więc ja oczekuję, że takiej zmiany dokona Platforma Obywatelska. Jeśli nie mają kandydata, to uważam, że dużo lepszym premierem byłby Kosiniak-Kamysz niż Donald Tusk, tak? To jest prawda.
Z Koalicji Obywatelskiej ktoś mógłby zastąpić Donalda Tuska na miejscu premiera?
Nie ma osób na całym świecie nie do zastąpienia i na pewno premiera Tuska ktoś by mógł zastąpić. Natomiast dzisiaj on posiada największą wagę zarówno w polskiej polityce, jak i polityce w skali makro, mam na myśli tutaj Unię Europejską i świat, oraz największy autorytet do tego, żeby tak różnorodną koalicję, jaką jest koalicja piętnastego października, dowodzić. Dlatego uważam, że jest najlepszą osobą na tym miejscu.
Lepiej by było dla koalicji rządzącej, gdyby premier nie był z koalicji obywatelskiej?
Nie. Jeszcze raz powtarzam, w pierwszej kolejności to Koalicja Obywatelska z racji wielkości swojego klubu i liczby posłów i senatorów ma obowiązek zgłoszenia takiego kandydata. Jeśli nie mają tego kandydata, nie zgłaszają inne partie.
To kogo by pan widział z koalicji obywatelskiej?
Ja nie jestem w Koalicji Obywatelskiej, proszę ich pytać.
Ale obserwuje pan.
No dobrze, no ale ja nie jestem od wyznaczania ról politykom Koalicji Obywatelskiej.
A te negatywne zaskoczenia?
O, jednak miałam mnie pani nie pytać o negatywne zaskoczenia. No nie.
O decyzję miałam nie pytać.
Hmm. O, na przykład, no ale to takie rządowe, chyba ustawa rządowa. O, pakt, pakt, nie, nie pakt, tylko ustawa dotycząca zakazu azylu, yy, ubiegania się o azyl. No to to mnie zaskoczyło negatywnie, aczkolwiek nie zaskoczyło, ale było dla mnie było negatywne, bo ja uważam, że każdy powinien mieć prawo do tego, żeby ubiegać się o azyl w miejscu, które wydaje mu się bezpieczne.
Kto mógłby zastąpić Donalda Tuska na miejscu premiera, gdyby koalicja dalej rządziła?
Bardzo trudno mi sobie wyobrazić taką sytuację, bo ta koalicja jest oparta wyłącznie o osobę Donalda Tuska i trzymania lojalnością i strachem zarówno polityków Platformy Obywatelskiej, jak i koalicyjnych w, w szeregu. Więc nie wydaje mi się, żeby coś takiego było w ogóle możliwe. Sądzę, że najlepszym rozwiązaniem dla Polski jest to, żeby ten rząd upadł i żeby doszło do przyspieszonych wyborów, w których, po których można by sformułować nowy rząd. Miejmy nadzieję, że już w innym składzie i z innymi partiami.
A w jakim składzie ten nowy rząd?
No, oczywiście idealnym rozwiązaniem byłby samodzielny rząd Konfederacji i o to będziemy walczyć w wyborach.
Wprost z Sejmu. Za oglądanie dziękują Aleksandra Cieślik i Tomasz Stankiewicz.